Siemanko! Dzisiaj gramy jakąś podróbę Geometry Dash, ale na razie to mi źle idzie, bo ja nigdy nie grałem Geometry Dasha. I co? Pamiętajcie, żeby wpadać też na inny kanał jak Liskot dwa dwa zero. O! Zapomniałem, Rubryk stworzył swój nowy kanał Keter, Keter Roblox. A tak to Liskot ma kanał swój Liskot dwa dwa zero nazywa się. A tak to ja tak za bardzo nie umiem grać Geometry Dasha, to słaby jestem bardzo. A tak to pamiętajcie na nie, że, że łapkę w górę i subskrypcję, bo to jest bardzo ważne dla mnie, bo ja chcę być lepszy od Rubrik Teama. Mieć, nie lepszy, tylko mieć więcej subów. A Rubrik Team ma czternaście, jak sprawdzałem dzisiaj piętnaście minut temu, a, a mój kanał miał dwa suby. To, to trochę o dwanaście subów więcej Rubrik Team ma niż ja. A tak to jutro będzie te, a jak to, to jutro będzie u Liskota film też. A jak coś, to ja nagrywam to środę, ale czwartek to wypuszczam. No to dlatego mówię, że jutro Liskot będzie nagrywał. Bo ja dzisiaj już nagrałam z live'a film o siódmej dwadzieścia. Potem to było otwarcie mojego kanału. Otwarcie mojego kanału, a nie niczyjego. A Keter sobie otworzył o której? O trzynastej. Gdzieś tak. O trzynastej dziesięć może. A Liskot otworzył o ósmej lub o siódmej trzydzieści. No to ma cztery kanały. No i fajnie, że mam te cztery kanały. Bo chociaż jak będziemy już tak. Bo też mam swoje plany. Niektóre. No i dlatego. Fajnie.
Mi należy tylko się na tysiąc. Moje marzenie byłoby, żeby mieć milion subów, ale nigdy to się nie spełnia, jak coś to w jedenaście lat. Lub w dwadzieścia. W sumie rubryk mam od dwóch, mam to od dwóch tygodni, mam czternaście subów. Jakiś wojan, jakiś głupi wojan nienormalny ma dwa miliony subów, dwa i półtora na Wojan Gamesie, wiecie czemu? Bo on cheatuje Robuxami, bo on jest Robuxiarzem. I dlatego za chwilę wygram Geometry Dash i tą rundę. P. O, to czternaście. Dobra, może gram tą grę, nie oszukujmy się, ale ale mało bardzo. To jest gra jakąś mapę trudniejszą. Co to jest? Halo? Halo? Włączyłem się. To co? I wróciłem, bo mi coś się stało z słuchawkami. Yy, wiem, cały czas mi ginąłem, ale coś mi się stało z słuchawkami. Mówiłem ci wam, widzom. Na razie ja zasubskrybowałam na innym telewizorze i na i rubryk na swoim tym, co sam będzie nagrywał. A tak to pamiętajcie też o tych trzech kanałach Lisko dwa zero, Keter Roblox i o Rubryk Team. Bo ja jak coś to, jak, bo jak coś to Rubryk Team ma najwięcej z nas subów. Dobra, wychodzę. C. Sprawdzę, to to jest ogień w dziurze. Naj... Nie, łatwy trochę. Dobra, już wiem jaki łatwy.
Nie umiem tej mapy. Ta mm, mapa jest trochę trudna. Ja pierba. Nie wiedziałam, że ta mapa jest taka trudna. Nie wiedziałam, że ta mapa jest taka trudna, na serio. Niektórych pro playerów, którzy umieją to grać, to, to dla nich to by było easy, ale dla, dla mnie, dla mnie to jest trudne. No, ale jak mówiłem, na pier- nie oszukujmy się, ja drugi raz to gram. Po raz gram też dzisiaj przed odcinkiem, żeby, żeby tak, żeby trochę wytrenować tą grę, ale trudno. Tamtą pierwszą mapą mi tamtym razem lepiej szło niż tą. Nie lubię tego. A ciekawe, że, że no, nowy czarny będzie. Jak? No dobra. Nie umiem tej mapy. Dobra. Funk, fukny czas. Bo to by już widać. Jak? Jak to mam zrobić? Jak to mam zrobić? Tam to wyskoczy przez ścianę? Jak? Jak? Ja pier... Co to ma być? Nie, nie da się tego zrobić. Czy tu jest coś magicznego tej grze? Jakaś historia, o której ja nie wiem? Sas. Ło! Aha. Co?
<sighs> Taki jestem słaby w tych. To... Co? Co to ma być? Ale nie fajne granie. Nigdy, widzowie, wam już tego nie nagrywam. Nigdy tego wam nie nagrywam, bo dla mnie to jest słabe. Jak dla was to jest fajne, to piszcie w komentarzach. Może raz jeszcze nagram. A tylko raz. Bo nie lubię tej gry. Teraz, że, że nie lubię, to po prostu jestem słaby. Pokonaj Blitz. To będzie lepsze na stówę. No o wiele łatwiejsze. Nie, to jest w ogóle łatwiej. Tylko ktoś poznaje tą mapę z prawdziwego geometry Dasha, tej pierwszej mapy geometry Dash, który jest najłatwiejszy ponadto. Prawdziwego grałem i jest lepsza różnica, bo ta mapa jest dla nich czwarta najłatwiejsza, a zwykły to jest najłatwiejsza mapa, a dla mnie jest druga tam na prawdziwym. Bo gram to raz i tego nie umiałem przejść, a drugą mogłem przejść. No to to jest różnica wielka. Pan ten geometry też jest taki słaby. Oryginał lepszy. Bo nie ma jakichś takich zamazywanek na zwykłym, a tutaj są jakieś. Ja co to ma być? No dobra. Teraz. Co to jest? Kolejny raz. Muszę to przejść, bo tego nie da się grać. Zwykłą geometrię Dasha to już bym dawno wygrałbym to. Na serio mówię. Bo to jest... O, fajnie. Jakiś rekord.
A to jest, go- to jest najgorsza podróba, którą grałem. Ła. Nie. Ile kosztuje to? To tak dużo. Nigdy jak taka duża cena za jakiś klocek. Dobra, przepraszam, przepraszam, ale już nie mogłem się wytrzymać, bo ta gra jest na serio denerwująca. Ja pier papier. Co to ma być? Nie da się tego grać.